Dotychczasowe efekty bulwersują. Dlatego właśnie podjęliśmy akcję pod nazwą Stop Edukacji Zdrowotnej. Bardzo nas cieszy, że znajdujemy w Polsce ludzi świadomych, tworzących organizacje i łączących się we współpracy, których łączą te same cele.
Omawia pojęcie popędu seksualnego. Omawia kwestie związane z przynależnością do grupy osób LBGTQYWZ. Koniec tematu. Rodzicu, chroń dziecko! Nie bądź obojętny!
Drodzy rodzice, zatrzymajcie się na chwilę. Stoimy tu, by was wesprzeć i ochronić wasze dzieci przed zagrożeniem. Już 1 września w polskich szkołach od czwartej klasy rusza tak zwana edukacja zdrowotna. Program, który pod pozorem zdrowia wprowadza skandaliczną deprawację.